Bardziej ukończone. Natomiast tam nigdy nie udało mi się wejść podczas moich wypraw. O fuck. Samochód wjechał przez bramę, czyli to jest pewnie ochrona. Bo brama była zamknięta i doskonale mnie widzieli. Kurde. On tu skręci zaraz. A naprawdę. Nie mam siły na takie zawody. Piernicze. Muszę gdzieś się skitrać. Tu na chwilę. Jak najdalej od obiektu. Nie mieć po prostu nadziei, że sobie pojadą. Jakoś mój mózg nie zarejestrował, że, że na tej drodze są ślady świeże. Wtedy bardziej bym uważał. Oni również na sto procent mnie widzieli, bo wjechali na wprost mnie przez główną bramę. Nie wiedziałem nawet, szczerze mówiąc, że to miejsce jest chronione. Myślałem, że ogrodzenie stoi jakieś takie stare, całe zardzewiałe i że nikt tego realnie nie pilnuje. Nie wiem tylko, czy przyjechali na zgłoszenie, może jeszcze wstecz od tego rowerzysty w ogóle, czy po prostu przyjechali na rutynowy patrol i trafiłem niefortunnie. Ach, jak widzicie, przebiegam przez jezdnię. Nie dlatego, że uciekam dalej, a dlatego, że odczekałem już jakieś pół godziny i wróciłem pod główną bramę, tą, którą oni wjechali. I niestety jest na niej kłódka i ta kłódka jest zamknięta od wewnętrznej strony, co oznacza, że panowie ochroniarze pewnie nadal tam siedzą. Przykra sprawa.
Piękny plecak był teraz, wygląda pięknie.
O, śliczny. Trochę w ryju mam tego tynku. No mamy przepał, kochani. Zobaczymy, co z tego przypału wyniknie. Ja osobiście uważam, że ta czujka to jest tylko taki straszak, żebyśmy mieli stąd uciekać, ale co się okaże, to się okaże.
Nie no, w takich warunkach to...
W jakim on jest stanie? Dobra, teraz zostań. Chodź jak najszybciej. Dobra, luz. Przy bramie jest owczarek niemiecki.